No cześć, to dzisiaj na temat energii kinetycznej w ruchu postępowym i obrotowym. Jaka jest różnica? Załóżmy, że mamy tutaj pojazd, który jedzie sobie z prędkością v. Jego energia kinetyczna będzie równa po prostu masa razy prędkość do kwadratu przez 2. I teraz jak to będzie wyglądać w przypadku ruchu obrotowego? A no właśnie, tutaj mamy zamiast prędkości liniowej prędkość kątową. I wtedy energia kinetyczna będzie równa moment masowy, moment bezwładności razy prędkość kątowa do kwadratu przez 2.